Cześć, nazywam się Piotrek Konopka i witam Was w kolejnym 153 już odcinku z cyklu Piotrek Dobra Rada mówi o pracy zdalnej. Dzisiaj trochę nietypowo powiem kilka słów na temat filmu Michaela Baya, którego trailer pojawił się kilka dni temu w sieci. Film jest zatytułowany Songbird, a traktuje oczywiście o pandemii. Dla przypomnienia, Michael Bay to jest ten reżyser, który produkuje seryjnie filmy, gdzie wszystko wybucha nawet przy lekkim kontakcie czy lekkim uderzeniu, także spodziewam się, że to będzie film z dużą ilością efektów pirotechnicznych. Natomiast tak naprawdę film opowiada już o naszej obecnej pandemii i rysuje przyszłość, co do której ja mam poczucie, że ona może tak wyglądać, czyli to, o czym ja opowiadam, że może być trudno i może być długo i ta cała pandemia, lockdowny i ten kryzys związany z wirusem COVID-u może potrwać długo. To okazuje się, że Michael Bay miał podobne podejście, albo scenarzysta tego filmu, i już film pewnie niedługo pojawi się na jakichś streamingach w sieci. Ale o czym ten film traktuje i jak w ogóle wygląda przyszłość według Hollywoodu? Przede wszystkim jesteśmy w roku 2024. Jest to czwarty rok, kiedy trwa lockdown. Czyli wyobraźcie sobie, my dzisiaj jesteśmy pod koniec roku 2020 i zastanawiamy się, czy zostanie wprowadzony drugi lockdown, bo pierwszy mieliśmy na wiosnę i czy teraz zostanie wprowadzony drugi, a Michael Bay mówi, to będą 4 lata pełnego lockdownu. Nie ma już COVID-19, jest COVID-23 i ta choroba mutuje bardzo szybko. Efektem tego jest 8 milionów ludzi, które umierają rocznie na sam COVID. Istnieją oczywiście aplikacje, które w telefonie komórkowym sprawdzają, czy człowiek nie uległ zarażeniu, także diagnoza jest bardzo szybka, bardzo natychmiastowa. Pojawia się nawet w tym trailerze informacja, że wirus niszczy mózgi, niszczy tkankę mózgową, co jest dowodem, czy może jest wnioskiem płynącym z tego, że rzeczywiście ludzie, którzy chorują na COVID, czasami tracą zmysł smaku i zmysł węchu. Czyli być może Michael Bay z tego wywnioskował, że ta choroba będzie nam niszczyła mózgi. Ale jak to się ma do społeczeństwa? Oczywiście ulice są puste, nikt nie wychodzi na tych ulicach, miasta są kompletnie wyludnione, porusza się na nich tylko wojsko uzbrojone i strzelające do ludzi. Jeżeli ktoś w mieszkaniu ulega zakażeniu, bardzo szybko pojawiają się specjalne służby, które wyważając drzwi i które są ubrane w specjalne kombinezony, wchodzą do mieszkań i wywlekają ludzi i wywożą je do obozów, gdzie przechodzą kwarantannę, także takie obozy są na całym świecie.
Nie ma fizycznego kontaktu, aczkolwiek pojawia się taki humorystyczny element, gdzie pokazany jest klub ze striptizem, gdzie kobieta, striptizerka, oczywiście w maseczce i w przyłbicy tańczy dla swojego klienta. Według mnie ta wizja przyszłości być może jest jednym z wariantów, które należy rozpatrywać i być może, tak jak już mówiłem wielokrotnie, zmiany cywilizacyjne, które zachodzą w związku z pojawieniem się pandemii, są tak duże, że nie dostrzegamy jeszcze ich skali i tego, jak ten świat będzie wyglądał w przyszłości. Pomimo tego, że jestem pesymistą, to jednak mam nadzieję, że aż tak drastycznie ten świat nie będzie wyglądał w przyszłości. Dzięki serdeczne, do zobaczenia i usłyszenia jutro, a w międzyczasie obejrzyjcie sobie trailer do filmu Songbird. Na razie.